Czas na odważne decyzje. Byli odważni, choć wielu brakowało odwagi. Byli honorowi wśród tych bez honoru. Służyli Polsce, kiedy wielu służyło tylko sobie. Byli wierni zasadom w świecie pełnym zdrady. Oni czekają.
Panie premierze Tusk, słyszy mnie pan? Nie jestem światowym kryzysem. Jestem Polką. Nie jestem ziemniakiem. Jestem Polką.
Nie jestem obciachem, jestem Polakiem.
Służyli Polsce, kiedy wielu służyło tylko sobie. Byli wierni zasadom w świecie pełnym zdrady. Oni czekają na prawdę. Jesteśmy inni.
To jest krok w dobrą stronę.
Nie jestem antypolski. Jestem za Polską. Panie premierze Tusk, panu już dziękuję.
Byli honorowi wśród tych bez honoru. Służyli Polsce, kiedy wielu służyło tylko sobie. Byli wierni zasadom w świecie pełnym zdrady. Oni czekają na prawdę. Oni czekają na prawdę. Jesteśmy państwem.
Nie no, się nie.
Czas na odważne decyzje.
Do tego, żeby odsunąć Platformę Obywatelską od władzy, trzeba odwagi, trzeba odpowiedzialności. I premier Jarosław Kaczyński ją posiada. I posiada ją drużyna Prawa i Sprawiedliwości. Wspólnie dla Polski. Razem zwyciężymy! Jak widzę tą energię, jak widzę ten dynamizm na tej sali, jak widzę, jak państwo chcą iść do tych wyborów, jak pracować, jak wspólnymi siłami odsunąć Platformę Obywatelską od władzy i spełnić marzenie o silnej Polsce. Głęboko wierzę, że nam to się uda. Razem, wspólnie, wspólnie dla Polski, bo razem stanowimy siłę. Polska centroprawica idzie do tych wyborów zjednoczona, jednym blokiem, pod sztandarem Prawa i Sprawiedliwości.
Razem będziemy mogli realizować program Polski solidarnej, nowoczesnej i bezpiecznej.
Spełnimy marzenia Polaków. Pójdziemy do przodu walczyć o nową, silną Polskę, solidarną i nowoczesną, tak jak nasz program.
Pokażcie, jak silni jesteśmy. Pokażcie tą siłę, którą pokazaliście tutaj w 2005 roku, bo wierzę, że ta siła cały czas w was jest, że nie Gasła i że nigdy nie wygasi.
W tej sali rozpoczynaliśmy marsz do władzy w 2005 roku. Tak samo dziś, w 2011. Odniesiemy sukces, odniesiemy zwycięstwo, bo jesteśmy tutaj wszyscy z całej Polski. Wrocław, Poznań, Białystok, Kraków, Gdańsk. Cała Polska, cała Polska z Prawem i Sprawiedliwością. Wspólnie odniesiemy sukces. Wspólnie dla Polski. Ręce w górę, chwyćmy się za ręce, podnieśmy w geście zwycięstwa.
Pokażcie, jak wiele nas tutaj jest.
A Państwo, wszystkie tabliczki w górę. Wszystkie flagi. Prawo i Sprawiedliwość 2011. Zwyciężymy! Zwyciężymy w 2011 roku. Prawo i Sprawiedliwość. Drużyna PiSu razem do zwycięstwa. Wspólnie dla Polski. Jeszcze raz wielkie brawa. Prawo i Sprawiedliwość 2011.
Drodzy Państwo, głośniej! Zwyciężymy!
Niech usłyszy nas cała Polska.
Głośniej!
Jeszcze raz serdecznie dziękuję. I proszę Państwa, mamy przed sobą 6 trudnych tygodni. Żeby zwyciężyć, trzeba pracować. Idźmy teraz do walki, do pracy.
Prawo i Sprawiedliwość. Wspólnie dla Polski. To będą niezwykle silne listy, niezwykle silny klub parlamentarny. Wierzę, że największy w tym Sejmie, bo wygramy te wybory.
Kiedy zamkniecie listy, kiedy ogłosicie listę?
Listy są w kolejności alfabetycznej przyjęte przez wszystkie zarządy regionu. W poniedziałek komitet polityczny zdecyduje o kolejności. W następnym tygodniu rejestrujemy wszystkie listy i ruszamy do kampanii.
Co powinno być głównym motywem kampanii wyborczej? Gospodarka może?
Będziemy mówić o gospodarce, będziemy mówić o naszych receptach na wyjście z kryzysu, będziemy mówili również o bolączkach Polaków i zwracali uwagę na kwestie socjalne, jak ciężko żyje się w polskim państwie za rządów Donalda Tuska. Będziemy też na pewno jako opozycja rozliczać rządzącą ekipę z obietnic.